Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
No?
To dopiero będzie.
Krzywo?
Nie, oka będzie troszkę bardziej fejsował prawą stronę. A <laughs> ty cwaniaku. A i będzie tak troszkę przesunięty.
Ale widzicie, i wiecie co? I tak mi od dwóch minut mówi.
I jak cię boli w środku?
I tak mi od dwóch minut mówi, co będzie źle zrobione w kuchni.
Boże, jaka Sparta. Co ja mam zrobić? Ja nie wiem. Zobaczcie, jaki mamy salon. No chodź, pokaż kuchnię.
Pokazywałam wczoraj kuchnię, ale od wczoraj tutaj się zrobił wielki bałagan.
Jest po prostu niesamowite. Uwielbiam. I tak właśnie wygląda kampingowe życie. Ty chcesz przyczepę.
Nie chcę. <laughs>
Ty chcesz przyczepę, tak? Tak właśnie to wygląda. No tak i... i kuch...
Ale na kamping tyle nie zabierasz, zabierasz tylko ważne rzeczy, masz półki. Tutaj nie mam półek żadnych. It doesn't work like that.
I dos.
Nie, byłoby zupełnie innie.
Nie, żadnych kempingów. Ty jesteś za, za ten.
A.
Ty chcesz duże mieszkanie i duży samochód i duże wszystko.
A. Okej, a tutaj, moi drodzy, przyszły blaty. A absenty gdzie dałeś?
Że w kuchni leży.
Jakie w kuchni?
No w kuchni. Podłodze.
Aha. Przyszły blaty, no i oczywiście w takim samym kolorze wzięliśmy e, dziesięciocentymetrowe e, absenty. Dałam, znaczy one chyba dziewięć i pół. Tutaj się folia, widzicie, mogłam wam pokazać zanim... <laughs> Tak, jesteś, jesteś, jesteś. Jesteś, jesteś! Zanim e, skleiłam, o, ale tak wam pokażę, tak to, tak to teraz wygląda.
Dobra, Gosia, bo ja muszę jechać do pracy.
Jest jeden szeroki, bo on będzie przyciągnięty aż pod okno.
Okno. To radio wymyślił.
Radio, radio! Cały czas o tym mówiłam. Przecież ja cały czas mówiłam, że chcę tak mieć przeciągnięty blat, dlatego chciałam z kamienia.
Będzie rozwód, zobaczysz.
A się okazało, że może być taki.
Mówiłaś, co zrobiłaś wczoraj? Z telefonem?
Nie. Mówiłam. Tak mnie dzisiaj głowa przez to chyba boli.
Mówiłaś? No.
Ale blat jest taki, super, podoba mi się. To jest taki mat.
A mąż twój jest superhero.
Tak, super hero złapał złodziejaszków, ale piękny jest. Dobra, idziemy botwinkę jeść. Chciałam znaleźć takie fajne jakieś y, gałązki czarne, żebym je sobie mogła pomalować. Znaczy czarne, zwykłe gałązki, żebym pomalować na czarno, mam spray. I żebym mogła je wsadzić do dzbanuszka. Ale znalazłam tylko jakieś takie kijowe. Już z jednej strony pomalowałam, teraz maluję. O, sorry, teraz maluję z drugiej. O, idzie. Przecież dopiero co ledwo dyszałaś, bo ze spaceru wróciłyśmy. Już wyszłaś. Już wyszłaś do mnie, tak? Dobrze, pani rozumie, stęskniłaś się. No, stęskniłaś się. Ale odejdź, bo pani będzie pryskać sprayem. Odejdź, misia. Odejdź, uciekaj, Lunka. Lunka. Uciekaj, ale fajny obrazek by był, co? Patrzcie. No uciekaj, pani musi tutaj.
Ale super to wygląda. Podoba mi się. Ogólnie to mam tu nieład, także się tym nie przejmujcie, ale zobaczcie na te kwiaty, co się tutaj dzieje. A, tam nam przyszedł kominek z Aldika, ale to wam później pokażę. Zobaczcie. Szaleństwo, co? O, coś mi ta tutaj. Ta chyba została zupełnie przejęta przez... A, no ja. I co? No i ślimaki. Oczywiście. O, patrzcie. I to jest właśnie to, dlatego mamy wszystko, a, chciałam powiedzieć w słoikach, dlatego no i mi się wszystko już łamie, dlatego mamy wszystko w doniczkach, patrzcie. A nie podsypałam tutaj, także zaraz je muszę stąd zabrać. Obrzydzają mnie tak bardzo te ślimaki, nawet nie macie pojęcia. A jeszcze co chciałam powiedzieć? To begonia też, o, jest kwiatek, już chciałam powiedzieć, że nie ma kwiatków, bo teraz byłam na spacerze, to były takie wielkie kwiaty. To kwiaty? Gdzie tam? Czy liście? Moje begonie są bez kwiatów. Moi drodzy, dopiero zajarzyłam, właśnie przeglądałam telefon i dopiero zajarzyłam, bo i wczoraj do mnie znajoma dzwoniła i tego nie zauważyłam, i Radek do mnie dzwonił i nie zauważyłam. E, wyobraźcie sobie, że ci ludzie, co powiedzieli, że nawet nie chcieli tego telefonu, bo nie wiedzą w ogóle, co z nim zrobić. Tak o, powyłączali mi wszystkie G P S-y, Radek je później włączał, pozmieniali melodię, pozmieniali ustawienia w telefonie zupełnie, jakieś tam inne czcionki, inne dźwięki na wszystko i oni centralnie już się szykowali, żeby sobie ten telefon zatrzymać. Czujecie? To jest po prostu jakieś nienormalne. No nie potrafię tego, nie potrafię tego ogarnąć. Teraz właśnie też chciałam zrobić zdjęcie pelargonii, bo przepięknie mi tutaj rozkwitła. Tu ustawione na, wiecie, na instagramowy yy, kwadracik. Także no jestem w szoku, jestem po prostu w szoku, jak tak można. Naprawdę jak tak można. A jeszcze chciałam pokazać, kupiłam już dwie rzeczy do nowej kuchni. Hmm. Patrzcie, taki koszyk to będzie na sztućce, takie... Zobaczymy, czy będą, wiecie, stały na wierzchu, czy nie, ale chodzi mi o takie sztućce, to będę miała taki kącik z półkami, to właśnie to będę chciała mieć na wierzchu e, deski te takie ozdobne i właśnie coś takiego z tymi takimi, wiecie, utensils typu łyżka, e, taka chochla, takie opierdołki. Także wzięłam coś takiego z T K Maxa, cena to była dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że bardzo, bardzo atrakcyjna cena, bardzo dobra cena moim zdaniem, nie sądzicie? Naprawdę dobra cena i, i też z T K Maxa wzięłam właśnie ten taki pojemnik na sól z Le Creuset. I powiem Wam, że za tym pojemnikiem szukałam bardzo długo, ale rzadko kiedy ten kremowy właśnie e, widziałam. Jest jeszcze taki troszkę inny odcień kremowego, ale tego nie mogłam dostać i był online. Także wzięłam sobie. Ja się bardzo zawsze denerwuję z solą. Mam sól himalajską w młynku, a taką zwykłą, wiecie, nie wiem, do jakichś, tak, do jakichś takich rzeczy właśnie zawsze się denerwuję, że biorę do tego pojemnika i muszę przechylać i później wyrzucam. A tak sobie po prostu tu nasypię i będę z tego, wiecie, z tego można sobie tak fajnie brać, um, tak jak mówią, szczypta soli czy coś takiego. Także jest prze, przepiękne to.
Bardzo długo chorowałam i powiem Wam, że takiego czegoś się nauczyłam używać u rodziców, bo moi rodzice właśnie mają coś taki pojemnik na sól, taki inny właśnie, nie taki, wiecie, solniczka czy coś takiego, tylko właśnie to, to jest typowe do soli. Pinch of salt, wiecie, wsadzacie palce, e, wsadzacie palce, bierzecie, solicie. Także rewelacja, bardzo się cieszę. I to normalnie kosztowało u nich um, trzynaście funtów, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a w Le Creuset ostatnio właśnie to byłam, też byłam, bo patrzyłam, e, były, kosztowały chyba czterdzieści funtów, to jest napisane trzydzieści dwa. Albo trzydzieści funtów kosztowały, no teraz już nie skojarzę, bo jak weszłam i zobaczyłam oryginalne ceny tych rzeczy, to po prostu mi się w głowie zakręciło i <laughs> no zakręciło mi się w głowie. Nie wiem, czy bym wydała na solniczkę trzydzieści dwa funty, a jeszcze Wam chciałam pokazać coś. Ten kubek już kupiłam dawno temu. Jego kupiłam, moi drodzy, chyba z miesiąc temu i cały czas jeździł u Radka w aucie, a jest przepiękny. Zobaczcie. Tak nierówno wykonany, widzicie? No Boże, on jest taki śliczny. I był tylko jeden, jedyny i on chyba, jak się nie mylę, jego kupiłam chyba w, w Range'u. W The Range. Tak, i właśnie to jest Old Pottery Company, Design in England. Czy to było w Range'u kupione? Nie wiem. Ale jest cudny, co? Patrzcie. Przepiękny. Radek, jak, jak pokazałam mu te rzeczy, to powiedział, znaczy Kubek to wiedział, ze mną kupował. Ale jak właśnie przyszła mi paczka z T K Maxa z tym, ja mówię, ja wiedziałem, że to się zaraz zacznie. My nawet nie mamy gdzie tego trzymać. Gdzie ty to teraz będziesz trzymała? No i ja wiem, że nie mamy gdzie tego trzymać, ale chciałam kupić, bo mieliśmy zniżkę dwadzieścia, dwadzieścia procent, także super, cieszę się. No przepiękne są te rzeczy, Boże, się nie mogę doczekać tej kuchni. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, że, że nic nam się tam nie spitoli, że, że wszystko będzie dobrze. Mówiłam wam, że kupiłam te takie sukienki w H i M-ie i tak one wyglądają z paskiem. I się zastanawiam, czy one nie są na mnie za krótkie. I powiem wam tak o, wzięłam rozmiar L i rozmiar mm, M. To są M-ki, ale L-ki tak naprawdę niczym się nie różnią i myślę, że zostawię i jedną, i drugą, bo, bo spoko mi się wydaje, wyglądają. Zobaczcie, związałam paskiem. Czekajcie, odejdę troszkę dalej. Nie, nie jest za krótka. Co to? Ile ja mam lat? osiemdziesiąt? A nawet jakbym miała osiemdziesiąt lat i chciałabym założyć krótką kieckę, to czemu nie mogę założyć krótkiej kiecki? Tutaj trochę taka baryłka. Ja ją związałam, bo ona oczywiście jest luźna. A zaraz Wam pokażę, jak wygląda bez paska. O, tak wygląda bez paska, czyli taki zwykły worek, taki jak ja uwielbiam, no ale zobaczcie, co wygląda. <laughs> Zupełnie tragicznie, jeszcze u mnie z dużym biustem, wiecie, to mi dodaje tutaj trzydzieści centymetrów z przodu, trzydzieści z tyłu, ale ja uwielbiam takie kiecki. I co jest śmieszne, zobaczcie, to jest, ale ogólnie to mam tutaj takie wielkie uczulenie. I nie wiadomo od czego, także muszę do lekarza iść. Zobaczcie, to jest M, a L K ma mniejszy dekolt. I tym się różni M K od L ki, że L K ma mniejszy dekolt i jest troszeczkę nawet, że krótsza. Także myślę, że jak zepnę paskiem, to będzie ok, ale dajcie znać, co myślicie. I zaraz Wam pokażę drugą, która wygląda praktycznie tak samo, bo myślę, żeby właśnie jedną z tych kiecek założyć na <laughs> wesele. Teraz to wygląda tutaj tak bardzo niekorzystnie. Może to światło już jest za ciemne. Myślę właśnie, żeby którąś z tych kiecek założyć na wesele, ale jeszcze nie wiem. No i to są te klapki, o których też mówiłam. Jeszcze nie zerwałam ceny, bo jednak nie wiem, czy nie są za, za duże.
Troszeczkę. Widzicie? O, tam widać dobrze. A niby wszystko, o, niby wszystko ok, ale z przodu tak, tak troszeczkę chyba mi się wydaje, że jest za dużo miejsca. Ale ja, ja wam mówiłam, że ja wolę tak niż jak jest mniej. Dobra, zakładam tą drugą. Proszę, to jest ta druga, też bez paska, ale teraz akurat założyłam L-kę. E, I ona troszeczkę lepiej wygląda nawet jak jest tak rozpuszczona z przodu, patrząc z przodu, bo z boku to jest oczywiście e, ciążówka, no ciążówka. Na lato moim zdaniem idealna, no ale kształt dla dziewczyn, które mają wielki biust, e, to zupełnie nie pasuje. Mi się wydaje, że takie sukienki, o fajny ten rękawek jest. Takie sukienki moim zdaniem pasują dziewczynom, które są szczupłe. Co prawda też, też źle nie wygląda moim zdaniem. Ja uwielbiam, ja po prostu większość moich sukienek jest e, właśnie w takim stylu. E, Myślę, że w porównaniu do tamtej poprzedniej tutaj dekolt mi dużo bardziej pasuje i mimo, że więcej jest tutaj właśnie tego mojego uczulenia, to jakoś to lepiej wygląda. Jeszcze nie wiem, czy w tym pójdę, no bo, no bo nie wiem. E, oczywiście wy już oglądać już jest po wszystkim, ale właśnie zaraz wrzucę taką e, sondę na, znaczy zdjęcia na Instagrama. Kurde, to ładnie wygląda tak. To ładnie bez paska wygląda moim zdaniem. Dużo lepiej bez paska. Wygląda tak z paskiem, czyli nie. No już widzę, już sama widzę. <laughs> Dacie mi znać, czy jedynka, czy dwójeczka. To jest dwójeczka, ale myślę, że dwójka. I ta dwójka wygląda super z paskiem też. I do tej wręcz ten pasek pasuje moim zdaniem. E, bo więcej jest, ona jest taki, ma inny materiał, ona jeszcze ma tutaj pod spodem haleczkę. Ona jest taka, no zupełnie inna jest, ale podoba mi się na maksa. I zobaczcie, tutaj się ścisnęłam, znaczy ścisnęłam, mam dużo luzu, ale założyłam pasek, żeby wiecie, żeby sobie chociaż trochę talii tutaj dodać, bo ona jest wielka, ja talię dużo mam. Tylko co jest właśnie tutaj niefajne, przez to, że to jest falbanka, widzicie, tutaj zawsze tak odstaje trochę. I ja nigdy nie byłam fanką noszenia pasków do takich e, sukienek z falbanami. E, no ale tutaj za bardzo nie mam wyboru. Jeśli bym chciała to na wesele założyć, a myślę, że ta mogłaby być nawet na wesele, co? Zobaczcie. Ogólnie to sobie kupiłam właśnie tą z myślą, że będę może ją mogła założyć, ale nie dość, że w biuście to jest emeczka, także wiecie, e, tutaj ma prawo się <laughs> wydarzyć. Nie dość, że w biuście tutaj, jak widzicie, jest takie bubu, no ale to bym mogła nawet tutaj sobie troszeczkę spiąć. E, znaczy złapać czymś, ale ja myślałam, że ona będzie do samej ziemi, że ona, wiecie, ten materiał dodaje takiej lekkości, bo to jest taki materiał e, typowo letni, także myślałam, że będę w stanie, wiecie, jak ona będzie do ziemi, że będę w stanie ją po prostu jakoś, e, że tak powiem, przenosić. No ale, no ale niestety, nie, nie podoba mi się, jest za mała. E, nie jest to zupełnie mój styl, no zupełnie to nie jest mój styl, co w ogóle jakieś, ech, jakaś taka Marcysia, nie wiem, Marcysia ze Złotopolskich. Tam była Marcysia w Złotopolskich, tak się czuję właśnie w tej sukience, jak Marcysia w Złotopolskich. Jeszcze ja nie lubię, ale nie to, że nie lubię swoich ramion, ale moje ramiona wymagają bardzo, bardzo dużo pracy. E, także te bufki też im tutaj nie dodają. One są tak mocno tutaj, znaczy nie mocno, ale mają taką gumkę tutaj. No nie, i ten biust bardzo niekorzystnie wygląda, ale tak, coś takiego mi przyszło. Radek mi powiedział, śliczna, ale to zupełnie nie twój styl. <laughs> I faktycznie, przyszłam do domu, nie wiem, myślałam, że może jednak będzie ok, ale przyszłam do domu i mi się nie podoba. I ta gumka tutaj taka jest brzydka, niby wiecie, niby jest, a niby jej nie ma, także, także nie, jako spódnica, o!
Ej, może ja sobie ją przerobię jako spódnicę. Bo do spódnicy by mi ta długość bardzo nie przeszkadzała, powiem wam szczerze. Ja chyba tak zrobię, ona nie była droga. No. Wiecie co, ja chyba tak zrobię. Przecież tu jest gumka. Mam w Polsce taką panią. No i chyba to będzie moja spódnica. Tylko nie kojarzę, ile ona kosztowała. Ona chyba dwie dychy kosztowała, czy ile? O, trzy dychy. Dobra. Może nie będę przerabiała <laughs> sukienki na spódnicę, ale jeszcze się zastanawiam. Podoba mi się. Jako spódnica byłaby super. O, to taki rozpierdolek długi. Jako spódnica byłaby super, ale jako sukienka nie wypał. Dobra, jak już tu jestem, to założyłam też tą kieckę z Primarka. Pamiętacie, wam pokazywałam taka niby lniana. I tak o, musiałam brać szesnastkę ze względu na biust oczywiście. I dalej, zobaczcie, dalej tutaj się dzieje. Tutaj jest ok, taka wiecie, no ma trochę luzu, ale czuję się w niej jak, nikogo nie obrażając, bo nie sądzę, że to jest coś obraźliwego, ale czuję się w niej jak w mundurku dla pani sprzątającej. Nie wiem, takie mam, e, takie mam wrażenie, takie mam jakieś... Mm. Nie podoba mi się. Patrząc na nią w sklepie, wydawała mi się świetna, taka wiecie, a la safari, a tutaj dodało mi się, wydaje, nie dość, że kilogramów, to jeszcze lat z piętnaście. Masakra. Masakra. Nie wiem, co się ze mną dzieje z moim wyczuciem, jakich rzeczy, jakie rzeczy będą do mnie pasowały. Coś strasznego. Dobra, rozbieram się. No, moi drodzy, ja jestem wykąpana, włosy wyprostowane, paznokcie zrobione. Idę się położyć spać. Rano będzie dosyć prędko pobudka, także idę nawet prędko spać, jak na mój dzień wolny, chociaż się prędko wstałam. Także wiecie, coś za coś. Także idę spać. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się film podobał, ale w dziwnym świetle stoję, jakoś tak dziwnie tutaj. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, dzięki za oglądanie. Pa, pa!
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.